Witam Was bardzo serdecznie, z tej strony Venom, a to jest seria odcinków serwera Alestia.pl. Zagramy sobie tutaj Ninją Archer. Mam tutaj taką oto Ninja Dagger, ale postanowiłem nagrywać filmiki na YouTube i stworzę nową postać. Tak więc wybierzemy sobie Ninja. Nazwiemy się Venom. Drugie czy pierwsze? I utwórz. I tak. I start. Serwer ten jest ogólnie bardzo fajny. Bardzo przyjemnie mi się tutaj gra. Wystąpiły ostatnio bugi, ponieważ robiłem misje, dodali misje takie jak są na PL-u. No i byłem na stronach pamiętnika. No i wchodzę bodajże wieczorem i patrzę, a tu mi misje wszystkie cofnęło. No i nie, myślałem, że to jakiś bug jest. I te misje trzeba robić od nowa. Ale mi się ich nie chce robić. Tak więc stworzę sobie nową postać. Dagger to będzie tylko taki dla rozrywki. A z tej postaci będę nagrywał let's play. Tak więc witamy w Alestii. To tak, powinien odnaleźć strażnika, czeka już na ciebie. Jeśli chciałbyś zacząć ponownie. No to tam zaraz. Poszukiwać przygód. Nie pokazuj więcej tego komunikatu, żeby nam nie zajmowało miejsca. Na starcie dostajemy, o, pelerynki, to chyba nawet dodali. To jest <clears throat> pieczęć teleportacji, buty wiatru, zdjęcie konia, tu pierwszy level konia, sztylety plus 4 i toga, która daje max P 1200, szybkość ataku 8% i szybkość ruchu 20% i dodatkowy bonus losowy to jest w moim przypadku odporność na dzwony 4%. Założymy sobie. Och, jak pięknie. Dobrze, to pójdziemy wbić ten piąty level. <clears throat> Zrobimy sobie skille. Może lepiej ściągniemy sobie z konika. Tutaj włożymy potki. Pelerynki na 3 i jedziemy. Tak, tak.
Tak mówię, grałem tutaj Daggerem, ale postanowiłem nagrywać filmiki i stworzyłem sobie Ninja Archera. Jeszcze nigdy w życiu nie grałem Archerem, ale postanowiłem się z tym zmierzyć. Polowanie drugie rozpocznij. Dziki pies. Bardzo polecam wykonywać tę misję, bo jak na początek ktoś gra, to dostaje się zbrojki, hełm <clears throat> i tarczę, także nie trzeba ulepszać u kowala, nie trzeba tracić kasy. Który to mamy już level? Trzeci. Dziki pies. Polowanie zakończone. I dostajemy takie na 9 level kremowe ubranie. O. Ajej. <clears throat> Jak już widzicie, mamy tutaj 3000 yang. Tutaj na tym serwerze można się dorobić poprzez chodzenie na metki, ponieważ dropią skrzynie z instrukcjami, kamole oraz zmianki, także nie trzeba kupywać, a nieźle można się dorobić. Dropią tutaj też takie spróchniałe skrzynki, akurat mi teraz nie chcę dropnąć, ale z niej wypadają zwoje egzo, rady, małże, pedeki na pół godzinki, na pół godziny. Co jeszcze? Czekajcie, czekajcie. O, potki, no to wiadomo. No i różne jeszcze tam inne rzeczy. <clears throat> Dzisiaj na przykład jest OX, więc na pewno się wybiorę, ponieważ można bardzo <clears throat> dużo fajnych rzeczy dostać. Ostatnio jak byłem na OX-ie, to było takie podchwytliwe pytanie. Większość graczy odpadła. No i zostało nas tam może z 30 graczy. No i podostawaliśmy bardzo fajne rzeczy. Mniej więcej zmianki, egzo, pieczęcie lwa, dzika, Pierścień półksiężyca. On daje 50% expa, 20% średnich obrażeń i coś jeszcze. Chyba na potwory, ale nie jestem pewien. Dobrze, jeszcze jedno kółko i pójdziemy po skille. Czemu nie chcą te spopniałe skrzynki trafić, no? Dobra, piąty level. No to jak zajdę, to wtedy <clears throat> włączę nagrywanie. Już jesteśmy. Tak, trener mocy łuku. Rozpocznij. Otrzymałeś 4 punkty umiejętności. Tak. I początkowo to dodamy sobie w ognistą strzałę. Gdzie ona tutaj jest? I tam dowiedziałem się paru rzeczy odnośnie Archera. I tak. Ognista strzała. Trująca... Nie, trująca strzała. Powtarzalny strzał. I deszczał. Tak. Będziemy dodawać tutaj w ognistą strzałę, bo to jest chyba najlepszy skill, jaki może być. Tak więc, co by tutaj... Są tutaj takie misje metinologie. Tutaj idziemy do kapitana, a on nam zleca tam zniszczyć ileś kamieni metin. Bodajże zawsze 5. Nie, tutaj akurat 3, ale później to będzie 5. Pierwsza misja. Kapitan zlecił ci pierwsze zadanie. Udowodnij, że jesteś godnym wojownikiem królestwa. Znajdź i zniszcz 3 metiny cierpienia. Występują one w pierwszych miastach. No. To także... Zaraz może tam dojdę, zrobię cięcie i zniszczymy te metin. Mamy tutaj pierwszego metina. Musiałem zmienić H, bo H1 nie było. Mam nadzieję, że tutaj te tygrysy nie będą mnie biły, bo bym nie dał rady. Aha, włożymy sobie skille. W sumie nie mamy łuku, ale to nic nie szkodzi.
Tutaj tak. Trującą i deszcze. Ojej, oj. Co to się stało? Myślałem, że dam radę. Ale coś... <clears throat> Wiecie co, nie będę was zanudzał. Włączę nagrywanie, jak będzie końcówka Metina. Mamy tutaj końcówkę Metina. Zaraz będzie szósty level. Dodamy sobie tutaj 2 zręczność, 1 vital. O, zniszczony Metin i przy okazji level 5, szósty, przepraszam. No to widzimy się, jak znajdę następnego Metina. Ubijamy tutaj końcówkę drugiego metka. Zaatakowałem tutaj brązowe niedźwiedzie i biały tygrys, ale myślę, że dam radę. I jest skrzynka z instrukcjami. Odjadę troszeczkę. Z tej skrzynki może wypaść od <clears throat> zera, czyli może być pusta, do 5 ksiąg. Także otworzymy i tak, ognisty duch, szarża, podwyższenie ataku, krycie się i bezszelestny chód. No to te księgi nic nie są warte, więc wyrzucę je. I przy okazji bicia metka wyleciały mi tutaj te spróchniałe skrzynki. Otworzę je i niebieska miksturka i marchewka. No. Dobrze, zrobię cięcie i widzimy się przy następnym metinie. Mamy tutaj końcówkę ostatniego metina. Znowu zaatakowały mnie te niedźwiedzie, ale myślę, że dam radę dojść tego metina do końca. Ech. Jest level. Metinologia. Wykonałeś pierwsze zadanie od kapitana, wróć do niego i przekaż mu informację. Także tepniemy się do miasta. Dodamy sobie tutaj ognistą strzałę.
Za tą metinologię to głównie dostaje się bon silny przeciwko potworom. O, widzicie? Otrzymujesz 1% przeciwko potworom. No dobrze, no to pokażę wam może jeszcze co jest, co znajduje się u handlarza bronią, zbrojami. Sklep, część pierwsza. Tak, tutaj są te podstawowe, co na wszystkich no na globalach praktycznie. Natomiast w sklepie część druga znajduje się miecz zaklętego rogu, lasury, FMS, kozik, antyk, jelonek, rip i jesion. U handlarza zbrojami znajduje się tygra, lwia i śmiertelka, czyli te pierwsze, te trzy zbroje od 18 do 34 levela. Dla każdej postaci hełmy i tarcze. Wszystkie plus 3 są. Teraz do handlarki. <clears throat> O, jakaś misja. Nie jest. Ojejku. Tutaj jest konto VIP za SM, czyli można sobie kupić konto VIP. Daje ono 50% expa, dropa i podwoje yang. Czyli jakby złączone w jedno. Nie, nie jestem zainteresowany. Dobrze. Różności. No, mamy tutaj drewniane bransolety, skórzane buty i drewniany naszyjnik. Są tutaj potki, plecak mikstur, w którym znajduje się po 1000 mikstur, czerwonych lub niebieskich. Są zielone miksturki, fioletowe, buty wiatru, pelerynki oraz zwój powrotu umiejętności. Co tu jeszcze? No tu chyba nic więcej nie ma. W tym odcinku byłoby to na wszystko. Nie wiem, czy będę wam nagrywał kolejne levele, jak wbijam. Na pewno będę wam nagrywał, jak dropię, czytam księgi, ulepszam IQ. No i nie wiem, może będę nagrywał wam te level upy, ale nie jestem pewien do końca. Kolejny odcinek to będzie na pewno z OX, z dzisiejszego OX.
I myślę, że to na wszystko. Dropnę tutaj jeszcze wam powiem niebieska esencja kryształu. No, w nich znajdują się ulepszacze, więc warto to zbierać. Oraz spróchniałe skrzynki. No i kolejna marchewka. No, myślę, że to na wszystko i do zobaczenia w kolejnym odcinku.